Witajcie, kochani. Wy, którzy jesteście tutaj stałymi bywalcami, wy, którzy dołączyliście niedawno, i witam serdecznie również was, którzy zupełnie przypadkiem trafiliście na ten kanał i wierzę, że zostaniecie z nami na dłużej. Mój ostatni filmik spotkał się ze sporym zainteresowaniem, ale wzbudził też pewne kontrowersje. Chciałam się króciutko do nich odnieść. Nie jest moim celem nikogo nauczać, ani pouczać, ani prawić wam kazań. Po prostu nagrywam te słowa jako takie słowa zachęty, by zachęcić was do codziennego życia z Panem Jezusem, do tego, żeby czytać słowo Boże, do tego, żeby być coraz bliżej Niego, do tego, żeby Go poznawać, rozpoznawać Jego głos wśród wielu innych głosów, do tego, żeby po prostu mieć z Nim bliskie, bliskie relacje, doświadczać Jego miłości. Dzielę się swoimi osobistymi przeżyciami z Panem Jezusem, z Duchem Świętym, z Bogiem, Ojcem, Stwórcą, którego nazywam swoim tatusiem, tak jak jest napisane w Biblii, w liście do Rzymian w 8 rozdziale, 15 wersie. Nie otrzymaliście przecież ducha niewoli, by się znowu pogrążyć w bojaźni, ale otrzymaliście ducha przybrania za synów, w którym możemy wołać Abba Ojcze. I zapraszam na naszą modlitwę kobiet. Zacznę to dzisiejsze rozważanie od Psalmu 70. Przyjdź mi na ratunek, Boże, pośpiesz z pomocą, Panie. Niech się zawstydzą i zarumienią ci, którzy na mnie czyhają. Niech się cofną i upadną ci, którzy chcą wyrządzić mi zło. Niech zawrócą ze wstydem ci, którzy wciąż ze mnie drwią. Natomiast niech rozradują się w Tobie wszyscy, którzy Ciebie szukają. Niech ci, którzy cenią Twe zbawienie, powtarzają, jak wielki jest Bóg. Ja właśnie jestem ubogi, biedny. Boże, pospiesz do mnie. Ty jesteś mi pomocą i wybawcą, Panie, nie zwlekaj. Wiecie, słowa tego psalmu chodziły za mną. Nie mogłam przestać go czytać. Wracałam do niego w ciągu kilku dni i zastanawiałam się, Panie, co chcesz mi powiedzieć przez te słowa. Naprawdę byłam wtedy w takim dość dobrym miejscu. Niczego złego nie było wokół mnie. Działo się dobrze. Nawet podzieliłam się z jedną osobą, z jedną siostrą, że tak naprawdę dobrze mi się układa, zwłaszcza w pracy, nie dzieje się nic złego, nie przechodzę tam żadnego stresu. I wiecie, nie musiałam długo czekać, bo dosłownie za 2-3 dni, jak grom z jasnego nieba, spadła na mnie wiadomość o tym, że pewna osoba właśnie w pracy chce mi zaszkodzić w jakiś sposób, no i że konkretnie zrobiła to, zaszkodziła mi.
Wiecie, sytuacja została dość mocno rozdmuchana. Spotkało mnie z tego powodu no, trochę nieprzyjemności. W końcu musiałam przyznać się do winy, że to ja wszystkiemu jestem winna, że to z mojego powodu stało się tak, a nie inaczej. Nie do końca tak czułam, ale przyznałam, że to rzeczywiście moja wina. Natomiast moje emocje szalały. Czułam w tym wszystkim wielki bunt, czułam w tym wszystkim taką przykrość, było mi przykro i przede wszystkim byłam zła. Niestety nie zawsze potrafię zapanować nad emocjami, mimo tego, że powtarzałam sobie słowa z Psalmu 118, 6 werset: Pan jest przy mnie, nie boję się, cóż mi może uczynić człowiek, to jednak moje serce nie czuło takiego pokoju, był tam niepokój, był żal i był smutek, tak jak już powiedziałam, ponieważ zwykle u mnie gniew i smutek objawiają się tym, że po prostu płaczę. No to również wtedy łzy zaczęły kapać z moich oczu. Działo się to na lekcji, <laughs> dzieci to wszystko widziały i zareagowały w taki bardzo życzliwy sposób. Myślę, że Pan się nimi posłużył, dlatego że wykorzystały sytuację, gdy akurat nie było mnie w klasie z nimi i na tablicy popisały mi bardzo miłe rzeczy, bardzo takie ciepłe słowa, które podniosły mnie na duchu. Potem powiedziały, żebym to wszystko przeczytała, odczytałam to i rzeczywiście to dało mi dość dużo, dlatego że właśnie zaczęło moje serce pomału topnieć. Poza tym Pan Jezus zesłał też ludzi, którzy w tej sytuacji pomogli mi, którzy w tej sytuacji jakby stanęli na wysokości zadania i ofiarowali mi swoją pomoc. Ponadto jeszcze tego samego dnia odwiedzili mnie moi byli uczniowie, z którymi, wiecie, nie zawsze dobrze mi się układało, ale przyszli po to, żeby mi powiedzieć, że właśnie bardzo mile mnie wspominają i bardzo cenią to wszystko, co dla nich zrobiłam, czego ich nauczyłam. Wiecie, jestem pewna, że to Pan zesłał właśnie te osoby po to, żeby podnieść mnie na duchu, po to, żeby właśnie objawić mi, że jest ze mną i że ta cała sytuacja nie jest mu również obojętna, bo ja cały czas patrzyłam na Pana i cały czas u Niego szukałam właśnie jakiegoś pocieszenia i jakiegoś ratunku. Potem jeszcze po południu postanowiłam iść na spacer po to, żeby się pomodlić, po to, żeby właśnie oddać Bogu cześć. I w czasie tego spaceru przez cały czas śpiewałam sobie piosenkę, która została napisana na podstawie księgi Habakuka.
Posłuchajcie, choćby nie zakwitły figowce, winorośl straciła swój plon, zabrakło na drzewach oliwek i nadziei na chleb z plonów pól. Choć w zagrodach wybito by owce, obory spustoszałyby z krów, opustoszałyby z krów. Ja jednak będę radował się w Panu, cieszył Bogiem mojego zbawienia. Wszechmogący Pan jest moją mocą. On uczynił moje nogi jak u łani. Sprawił, że mogę kroczyć po moich wyżynach. I rzeczywiście powtarzałam sobie tę piosenkę, śpiewałam ją głośno, bo wokół nie było ludzi. Cieszyłam się z tego, że Pan pozwala mi kroczyć po wyżynach, że to dzięki Bogu potrafię przejść przez sytuacje trudne, przez sytuacje, które mnie przerastają, których się nie spodziewałam, że to dzięki Niemu potrafię po prostu popatrzeć na nie z Bożej perspektywy i to On podnosi moją głowę i tak naprawdę nie muszę się niczego bać. Wiecie, i w tym czasie, gdy właśnie byłam na tym spacerze, gdy śpiewałam tę pieśń, choćby figi nie zakwitły, a urodzaj winnic by znikł, spotkałam moją znajomą, która była w dość kiepskim stanie, była bardzo smutna. I tak naprawdę wiem, że to Pan postawił ją na mojej drodze, dlatego że zatrzymałam się, rozmawiałyśmy chyba około pół godziny. Ona mogła wylać przede mną swoje serce, mogła mi wyznać powód tego smutku, powiedzieć o trudnej sytuacji w swoim życiu. A ja najdelikatniej jak mogłam spróbowałam ją pocieszyć, próbowałam skierować jej wzrok na Boga, na Jezusa Chrystusa, zachęcić, żeby zaczęła do Niego wołać, że On słyszy każde nasze wołanie, On słyszy każdą zaniesioną do Niego prośbę i On działa, choć nie zawsze według naszego scenariusza, a zawsze według swojego scenariusza, bo Jego scenariusz dla naszego życia jest zawsze najlepszy. Zachęciłam ją do tego, żeby wołała do Boga, żeby wołała do Jezusa, żeby wzywała imię Jezus. I wiecie, po tej rozmowie wracałam do domu i byłam już zupełnie innym człowiekiem, byłam już w zupełnie innym miejscu. Moje serce było pełne radości, moje serce było pełne miłości. Ja po prostu szłam i niemalże frunęłam. I wiedziałam, że to Pan, wiedziałam, że to Jezus, że to Jego światłość wypełniła moje serce, że ta sprawa, która tak mi ciążyła, która była taka trudna, tak naprawdę zaczęła być zupełnie malutka, bo Jezus wypełnił moje serce ogromną radością i ogromną wdzięcznością.
Na koniec tego krótkiego słowa zachęty przed modlitwą chciałam powiedzieć Wam taką krótką historię, w zasadzie przypowieść, znaną. Chciałam ją tylko przypomnieć dzisiaj. Historię o dwóch wilkach. Są dwa wilki, które nieustannie ze sobą walczą. Jeden jest ciemnością i rozpaczą, drugi światłem i nadzieją. Który z nich zwycięży? Zwycięży ten, którego nakarmisz. Wiecie, w każdym z nas są takie dwa wilki. Ciemność to całe zło, a światło to dobro. Nie mamy wpływu bardzo często na to, co dzieje się wokół nas, blisko nas, na okoliczności, które nas spotykają, dotykają, ale zawsze mamy wpływ na to, którego wilka będziemy karmić. Czy będziemy karmić ciemność, czyli będziemy narzekać, będziemy oskarżać, będziemy oskarżać innych ludzi, obwiniać innych ludzi, będziemy rozpaczać i będziemy mówić o różnych złych rzeczach, w złych barwach przedstawiać świat, będziemy użalać się nad sobą, będziemy tworzyć taką pesymistyczną aurę. Gdy będziemy o tym mówić, ten wilk, ta ciemność, ten ciemny wilk będzie zwyciężał w naszym życiu. Natomiast gdy zrobimy coś zupełnie odwrotnego, w każdej trudnej nawet sytuacji zobaczymy dobre rzeczy. Będziemy wdzięczne w każdej sytuacji. Zaprosimy do tej trudnej sytuacji naszego Pana Jezusa Chrystusa, który jest światłem, który przyszedł jako światło, po to, żeby przyszedł do naszego życia, do naszego serca jako światło. Będziemy oddawać Jemu chwałę. Będziemy ogłaszać dobre rzeczy, mimo wszystko. Będziemy puszczać radość, a mało tego, podniesiemy kogoś, kto ma właśnie trudny czas, kto ma właśnie ciężką sytuację. Zachęcimy do tego, żeby zwrócił się do Pana Jezusa, ale my również wysłuchamy, my również w jakiś sposób właśnie pokrzepimy, dodamy otuchy, zachęcimy. Wtedy będziemy karmić tego wilka, który jest światłem, który jest nadzieją i on zwycięży. Światło, nadzieja, którą jest Jezus Chrystus, zwycięży. I do tego chciałam Was dzisiaj zachęcić, a teraz zapraszam do wspólnej modlitwy. Kochany Panie Jezu, dziękuję Ci za to, że możemy zawsze w Tobie zwyciężać, za to, że Ty pokonałeś na krzyżu Całe zło, ono jest pod Twoimi stopami. Wszystkie zastępy demonów są pod Twoimi stopami. Ty zwyciężyłeś po to, żebyśmy my mogli zwyciężać w Twoim imieniu. Dziękuję Ci, Panie, za to, że to Ty pozwalasz nam przejść przez każdą trudną sytuację i stawiasz nasze nogi na wyżynach, które bardzo często nas przerastają. Wprowadzasz nas na skałę, która jest zbyt wysoka, zbyt trudna. Dziękuję Ci, Panie. Dziękuję Ci, Panie, za to, że Ty niesiesz za sobą to, co dobre, za to, że Ty jesteś światłem, które rozświetla w naszym sercu każdą ciemność i każdą trudną sytuację. Dziękuję Ci za to, że z bliskości z Tobą płynie na nas radość, płynie nadzieja, płynie wdzięczność i za to, że to są konkretne narzędzia, którymi możemy zwyciężać każdą ciemność i każdą trudną sprawę, która na początku wydaje nam się nie do uniesienia, ale Ty zwyciężyłeś i to chcę ogłaszać nad każdą osobą, która teraz modli się ze mną, Twoje zwycięstwo, bo tylko Ty jesteś Królem, bo tylko Ty jesteś Panem na wieki, Królem Królów i Panem Panów, Jezu Chryste, Duchu Świętym. Dziękuję Ci, nasz tatusiu, za to, że zesłałeś nam Jezusa, za to, że objawiłeś nam ogromną łaskę, za to, że dzięki Jezusowi możemy wołać do Ciebie, tatusiu, nasz tatusiu, nasz tato w niebie. Chwała Ci, bądź wywyższony na wieki wieków. Amen. Kochani, dziękuję Wam za ten czas, dziękuję Wam za obejrzenie tego filmiku, za wspólną modlitwę. Oczywiście zachęcam tradycyjnie do tego, żeby pisać komentarze dobre, ale również jeżeli Wam się coś nie podoba, to też możecie napisać. Zachęcam do tego, żeby lajkować, żeby udostępniać, przesyłać. Pozdrawiam Was i błogosławię Wam z Panem Bogiem. Do następnej soboty. Pa, pa.